Bardzo się cieszę, że możemy po raz pierwszy zaprezentować odrestaurowany, historyczny budynek Dworca Morskiego w Gdyni, docelową siedzibę Muzeum Emigracji w Gdyni. Ten wspaniały obiekt zniszczony podczas wojny czekał 70 lat na to, aby ponownie zachwycać swoją oryginalną, harmonijną bryłą. Jesteśmy tutaj dzisiaj z panią minister Omilanowską, minister kultury i dziedzictwa narodowego oraz z prezydentem Gdyni Wojciechem Szczurkiem i wspólnie z dziennikarzami, aby po raz pierwszy zaprezentować odrestaurowane wnętrza dworca i aby ogłosić nie tylko zakończenie budowy, ale także rozpoczęcie prac nad realizacją wystawy stałej.
Dzięki tej inicjatywie uratowany został Dworzec Morski i co więcej zacznie on pełnić bardzo ważną rolę na mapie kulturalnej Polski, bo opowie Muzeum Emigracji historię polskich emigrantów i historię ludzkich dramatów i przeżyć, które się z tym wiązały.
W muzeum trwają bardzo intensywne prace nad wystawą stałą, a także przy wielu wydarzeniach kulturalnych, które organizujemy, ale wszystkie te prace zmierzają do jednego, aby w pierwszej połowie 2015 roku pod tym pięknym, symbolicznym adresem Gdynia, Polska 1 otworzyć jedyne w kraju Muzeum Emigracji.